Yo, siemano, z tej strony Faanti, do was kolejny odcinek na moim kanale. Tu macie listę najnowszych subskrybentów. Nie wiem, dlaczego tak szybko gadam, nieważne i co, bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania. Uszanowanko, lalanko! Co ja gadam na tym, tym, tym przywitaniu? Dobra, nieważne. A dzisiaj, widzowie, spróbujemy zdobyć Halloween bazę! Czy pewnie z tego będzie kilka partów, bo nie ma szans, że dzisiaj pięć brainrotów Halloween zdobędziemy, ale mam dwadzieścia na dwadzieścia pięć. Tutaj już czeka na mnie fuse do odebrania. trzy, dwa, jeden. Lecisz ty i patrzcie, królik. Czy ja takiego królika mam? No ja cię mam, ziomku. I po co ty mi w moim indeksie, jak ja cię mam? Proszę, może będziesz dwudziesty pierwszy. No nie, ja cię miałem, no najgorzej. Dlaczego wy mi to robicie, Andrzeje? Cię usuwam, nie dobra. Już mi stąd. Dobra, więc spróbujemy zaraz kolejnego zdobyć, ale pierw wybijemy drugim kontem, na którym też tam robiłem fuse'a. A tu widzę, spróbujemy, niech będzie z epików może? Albo legend-, legendarek byłoby chyba najlepiej, wiecie? Dobra, na tym koncie odbierzemy i zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. Odbieram. I... Jest! Dobra, jakaś sowa! To jest jaka? Legendarna, dobra, biorę cię, biorę cię, ziomalko. Dobra, widzę, mamy dwadzieścia jeden chyba teraz w indeksie, tak? Już sprawdzam. Jest dwadzieścia jeden, czyli tylko cztery brakuje. Dajemy cię tu. I idziemy, widzowie, po jeszcze jedną legendarkę, tylko ja ich tu chyba mam za dużo, ale pierw zbierzmy sobie cash, żeby zobaczyć, ile tu moje brainroty zarabiają. Ej! Dawaj, s-, musi wbić ta liczba, czekajcie. Ja muszę taką jedną tajemniczą liczbę wbić. O, six, seven i jeszcze czekajcie. Dobra, później może to wbijemy. Z ciebie selne. A co by... Mm, to ciebie bierzemy. I czekajcie. Patrzcie na to. Dobra, ja to na górze zrobię, tylko musi być idealnie, czekajcie. Patrzcie. Nie, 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 czekajcie, czekajcie, nie, nie, za dużo, nie. Dobra, six, seven, six, osiem. No za dużo, niestety, dobra. Miejmy nadzieję, że będzie żaba. <gasps> Dobra, jest, ale tylko trzydzieści procent, proszę, żeby była żabka, bo jak stracę trzydzieści minut i nie będzie żaby, to się załamię. Naprawdę, widzowie. Naprawdę, ja teraz nie kłamię, nie? To będzie tragedia. Dajcie mi żabkę. E, e, dajcie mi żabkę. Dobra, myślę, jak ten fuse będzie gotowy. Dobra, już jest ready, więc co? Odbieramy i miejmy nadzieję, że będzie już dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć. Zaraz jeszcze drugim kątem odbierzemy, więc co? trzy, dwa, jeden, obracam się. Proszę, żeby było, wiecie, ten taki... Nie! Nie, znowu ta sowa. No niestety. No niestety. Dobra, dobra, jak ktoś by chciał ze mną trade'a ta sowa za cokolwiek stąd, cokolwiek, może być nawet ten epic, mythic, cokolwiek, to piszcie i co, jeszcze drugim kątem odbierzemy, jeszcze jest szansa na coś. Dobra, patrzymy od razu, go.
Nie mogę. Odbieram. I... Jest! Dobra, jest! Jest ten ziomek, dobra. Będzie też dwadzieścia dwa. Kupuję cię. Będzie widzę dwadzieścia dwa, będzie dwadzieścia dwa na dwadzieścia pięć, patrzcie. Jest dwadzieścia dwa. Co, jak ktoś by chciał trade'a T dwa za na przykład tego lub jakiegokolwiek sekreta, byłbym mega wdzięczny i co? Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!